Spotkanie, które z pewnością zapewni nam wspólnie mnóstwo emocji.
Przekonajmy się, czy są w stanie powtórzyć wynik ostatniego meczu.
Podanie w pole karne. Dobra interwencja obrońców. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Nieudane podanie Ibrahimowicza. Piłkę przejmuje drużyna przeciwna. Świetnie arbiter zareagował, stosując przywilej korzyści. Bayern atakuje. Ma miejsce, aby wrzucić w pole karne. Kapitalnie w pole karne. Ach, szkoda. To musi być gol. Ciekawie się to rozwija. Cassano. Świetnie przejął tę piłkę na skrzydle. Aquilani. Ależ znakomicie zgrał w pole, no trafił wprost w bramkarza. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Ambrosini. No teraz jest wsparcie ze strony partnera. Ale znakomicie! Jest okazja! Prosto w bramkarza. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? To był ewidentny faul gracza Milanu. Spalony, atak zatrzymany. I brawa dla Bayernu, ładny przechwyt. Ambrosini. Szaleńczo atakuje obrońca. Czyste zagranie, przejmuje piłkę. Abate. No i piłka wyszła poza pole gry. Out. Za chwilę rozpoczną od rzutu. Cassano jest wybornym technikiem, swoimi podaniami potrafi wypracować znakomite sytuacje strzeleckie. Groźnie, ale zdążyli na czas. Dobre przejęcie przez Milan. Ambrosini.
Gomez. No i teraz Milan będzie rozgrywał. Ależ przytomność umysłu obrońcy, brawo! Waten. Cassano. Dostrzegł partnera. Nie udało się. Dobre przejęcie przez Milan. Przepraszam, mój błąd. Milan, wielkie tradycje, wspaniałe osiągnięcia i to zarówno we Włoszech, jak i w rozgrywkach europejskich.
Tak, i to jest także klub, który był jednym z założycieli grupy G czternaście, organizacji zrzeszającej największe i najbogatsze kluby europejskie. Ale Milan taki jest.
Ależ piękne podanie. Zaprzepaszczona szansa na zdobycie bramki. Spalony. W ostatniej chwili przejęli. Gomez. No i odzyskali piłkę na własnej połowie. No, będzie gol! Niestety piłka poszybowała daleko od bramki.
Przedzierał się z ogromnym animuszem pod bramkę i zabrakło mu precyzji przy tym strzale.
Okazja! Sam na sam! Ach, ależ dobrze zapowiadał się ten rajd.
Brawa dla bramkarza.
Uderzenie poza bramkę.
Źle uderzona piłka.
Piłka opuszcza boisko i zaczną od bramki. Rafinha. Świetna obrona. Gattuso. Udane podanie, ale strata. Powstrzymani. Piłka chodzi jak po sznurku. Dobry odbiór piłki rywalowi na własnej połowie. Brawo, brawo, Bayern jest przy piłce. Ambrosini. Milan obronił, ale piłka na boisku. Ach, może być groźnie. Spójrzmy, dośrodkowanie przejęte przez obrońcę.
Efektowna obrona i to przy linii bocznej boiska. Cassano. Gomez. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Ambrosini. Cassano. Ale świetnie zgubił obrońcę. Udana pułapka offside'owa. No i Lam. Ryzykowna, ale udana interwencja. Cassano. Dobrze podał. No teraz świetna współpraca, spójrzmy. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut bardzo wyrównanego meczu. Remis. Koniec pierwszej części spotkania wyrównanej, remisowej.
Nie widać faworyta, trudno będzie rozstrzygnąć któremuś z zespołów to spotkanie.
No zaskakujące. Trener decyduje się wymienić aż trzech zawodników. Ruszyli drugie czterdzieści pięć minut. Antonini, Gattuso i Van Bommel. Jest szansa na dobrą akcję. Pokazuje się tam na wolnej pozycji partner z drużyny. Nie wykorzystał szansy i wciąż remisowo. Lahm, Ribery, Badstuber. Ale sprytnie Ibrahimowicz wyłuskał tę piłkę. Podał do partnera. Czy to wykorzysta? Odebrał piłkę czysto, ładnie. Celnie do partnera. Ryzykował, ale się udało.
Lahm przechwycił. No i teraz Milan będzie rozgrywał. A teraz przy piłce Schweinsteiger. Gomez. I brawa dla Bayernu. Ładny przechwyt. Bardzo dobre podanie. Świetna sygnalizacja i mamy przerwaną akcję. Spalony. Rafinha. Dobrze zablokował przy linii bocznej. Sędzia przerywa grę słusznie. Będzie rzut wolny przeciwko Bayernowi. No, przywołuje kolegę z drużyny. Być może będzie kombinacyjne rozegranie tego rzutu wolnego. No, zaskakujące rozwiązanie tego stałego fragmentu. Jak widzimy, chcieli popisać się sprytnym zagraniem, ale bramkarz znakomicie wyczuł ich intencje.
Na szczęście zachował koncentrację i nie spuszczał oka z piłki. Prawa zatem interwencja.
Gomez. A teraz Robinho. No i Ibrahimowicz. Bastian Schweinsteiger teraz. Gomez. Dobre przejęcie przez Milan. Zdążył w ostatniej chwili. Ładnie dograł. No i teraz Milan będzie rozgrywał. Alexandro Pato. Świetne wejście w wolne pole. No zobaczymy, czy dostanie piłkę. Podniesiona chorągiewka, spalony. Rafinha. Dobre przejęcie przez Milan. No i Ibrahimowicz. No i Lahm. Gomez. Przy piłce Robben. Rafinha. Dobre zagranie. Dośrodkowanie ładne, ale co z tego, skoro niedokładne. Och, ładnie to zrobił. Wymiana podań między dwójką graczy. A przerwana akcja, spalony.
No widać brak komunikacji w zespole Milanu, częściej łapany w pułapki offside'owe.
Rzeczywiście w spalonych jak na razie zdecydowanie prowadzą.
A teraz Robben. Gomez. Świetnie wygrał pojedynek z obrońcą.
Bajeczna technika, taki futbol kochają kibice.
Piłka odbija się od słupka! No i teraz Milan będzie rozgrywał. Gattuso. On potrafi wykorzystać swoje walory fizyczne, żeby umiejętnie blokować dostęp do piłki. Nie złapał tej piłki, muszą uważać. Sędzia wychwytuje, jest spalony. No już blisko pole karne. Brawo za to podanie. Ale znakomicie. Dobre wybicie Nesty. Miller. Nie zdołali przeciwnicy przeprowadzić ataku. Dobry odbiór na własnej połowie. Ładnie piętą dograł. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Gattuso. A obok kolega z zespołu. No i Ibrahimowicz. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. Dośrodkował. Jest uderzenie głową na bramkę. Ależ był blisko!
Dosłownie centymetry nad poprzeczką.
Niewiele już do końca, ale wszystko się jeszcze może zdarzyć. Groźnie, ale zdążyli na czas. Ależ podanie, jeśli to wykorzystają, nie trafił.
To wręcz nieprawdopodobne. Zawsze strzelał tak dobrze.
Rafinha. Miller. No to jest potwierdzenie jego fantastycznej techniki. Tak dokładnie zagrać piętą.
Lam. No i szansa na zdobycie gola w tym spotkaniu dającego zwycięstwo przepada. Ibrahimowicz. Miller. Mija obrońcę. Coś niesamowitego! Rzut karny w takim momencie! Ależ wspaniała bramka! Można się było spodziewać, że zamieni karnego na bramkę, ale zawsze pozostaje niepewność.
Zwłaszcza że ten bramkarz przecież wiele razy bronił już karne. Ten właśnie gol prawdopodobnie zapewnia im zwycięstwo w całym spotkaniu.
Mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu, ale dopiero w drugiej połowie. I koniec meczu. Kibice powoli zaczynają opuszczać stadion. Analiza tego meczu, Włodek, jest bardzo prosta. Sama końcówka zdecydowała o ich zwycięstwie.
Tak, mieli dużo szczęścia, że przesądzili właściwie tę wygraną.